Witajcie serdecznie na kanale. Słuchajcie, trochę od dupki strony, jak to się mówi, bo już to rozebrałem, ale jak stwierdziłem, że to rozebrałem, to może nagram wam filmik, jak założyć sobie akcesoryjnego tego świecącego LEDa i wyciągnąć tutaj tą atrapę i założyć LEDa świecącego. Drogi są dwie. U nas chłopak jest taki szakul na naszej grupie, który może wam przerobić takiego LEDa. Dostarczycie mu atrapę i on wam tam wklei ładnie LEDa i sobie go zamontujecie, albo kupicie sobie oryginał, więc drogi są dwie. Zapraszam do nas na grupę cf Moto Porady. Tam jest ponad 20 tysięcy użytkowników, tam sobie możecie zobaczyć kolegę Szakula, jak wpiszecie, on się zajmuje przerabianiem tych atrap na LEDy. Pozdrawiam, <laughs> Łukasz. Jeszcze tak, no to tak mówię wam, trochę zacząłem to, no kiedy pomyślałem, że to będzie interesujące, to już to rozebrałem, więc już widzicie to rozebrane, ale może tak od tyłu do przodu, od rozebranego, wymienionego do włożonego wam pokażę, jak się to robi. Słuchajcie, tu macie LEDa, tu macie cztery śruby, które trzymają. Żeby się do nich dostać, trzeba właśnie ten cały pas zdemontować. To będzie najłatwiej. Jedna, druga, trzecia, czwarta śruba do odkręcenia. Jedna wtyczka do wyjęcia, druga wtyczka do wyjęcia. To jest takie, co trzymać się będzie tutaj, żeby kabel wiązkę trzyma. I wyjedziemy nim zaraz, wyciągniemy go. Więc tu już mamy prawie już wszystko gotowe. Pokażę Wam, jak złożyć. Uważać trzeba, żeby te spinki przy wyciąganiu tego pasa Wam nie pouciekały, bo lubią się powypinać. Tu są spineczki. Później założymy i złożymy go. Jak widzicie, trzeba teraz też zdjąć. Więc tak szybki filmik dla Was, jak zamontować tylniego LEDa świecącego i jak to wygląda. Patrzcie teraz, on sobie już tu wychodzi. Mamy tutaj tą atrapkę. Włożymy nową, przekręcimy te cztery śruby. Raz, dwa, trzy i cztery. Wepniemy sobie wtyczki i będziemy cały ten pas składać. Więc to jest nie do wyrzucenia. Jak ktoś nie lubi marnować, może sobie go przerobić na LEDa świecącego. Tu macie, widzicie, są takiego kształtu śrubki. Przepraszam was, że taki syf, ale jest po Bieszczadach, później zostanie to ładnie umyte. Więc wkręcamy te śruby, wkręcamy sobie wtyczkę jedną, drugą, zapinamy z powrotem spinkę o to, żeby sobie tu siedziała i będziemy składać ten pas. Pokażę Wam, jak jest złożony. Trzeba go zdjąć, bo do tych dwóch śrub się nie dostaniecie z boku. Więc tutaj są też, pokażę, które śruby podkręcać. Słuchajcie, po wpięciu robimy sobie takie małe sprawdzonko, czy świeci nam ledzik. Jak tutaj to wygląda. Elegancko. Więc tutaj już sobie możemy posprawdzać. Ładnie świeci. I możemy montować dalej ten pas.
Pas jak montujecie, to ma ładnie tu wskoczyć, tutaj się schować. Tu też zobaczcie, musi się ładnie zlisować. Tutaj musi to wskoczyć, tak jak tutaj na tą stronę. Później te boczki sobie dokręcimy, dosuniemy prawo, lewe i złożymy to równiutko, żeby było ładnie. No i patrzcie, wszystkie te linie ładnie muszą Wam się zejść. Tu pochować równiutko, gwinty się mają spotkać. Tutaj mamy śrubę, tu mamy śrubę, tutaj nie mamy, tu mamy, ładnie się ma zejść. Tutaj mamy ładnie ten boczek z tym ma się spotkać. Też żeby to zdjąć, <clears throat> to trzeba pamiętać, że tu jest śruba od tego nawet bumpera, odkręcić prawą, tą stronę i tamtą, żeby oddzielić. Ja widzicie, dałem sobie bumper na dół, bo musi być to oddzielone, żeby sobie tutaj działać. Tu idą takie małe, króciutkie, bez gwintu naokoło, tylko środkowy ten torx jest chyba. I te przekręcamy. I tak samo po drugiej stronie te dwie i to, co trzyma ten plastik. Kolejny etap, śruba, śruba druga. W tym narożniku trzecia, czwarta, piąta i analogicznie szósta. Teraz dwie malutkie, jedna druga. Teraz kładziemy sobie stelaż, ten aluminiowy, i on tu jest mocowany na dwóch lewych i dwóch prawych śrubach. Stelaż dodatkowo jest tutaj przykręcany jeszcze na dwie tutaj, do plastiku łapie się, jedną drugą i po tej stronie symetrycznie jedna, druga. Zakręcamy, tu jest dyszka. No słuchajcie, tu już mamy nałożone prawo, lewe. Tu są dwie śruby. One są tutaj porozkładane, ale tu idą dwie. Dwie. Raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj. Zanim zaczniecie, jak to odkręcicie z tej strony, nie rwijcie tego do góry, bo tutaj jest też śruba jedna. Gdybyście wyrwali to, zanim odkręcicie to, to też pamiętajcie o tamtej śrubie. I po tej stronie tak samo, symetrycznie jest też jedna śruba. Więc mimo, że to odkręcicie, musicie pamiętać, żeby od spodu odkręcić. Zakręcacie, gotowe po krzyku. Szybki temat. Zrobię wam później wstawkę, jak świeci to w nocy, bo tutaj na kamerze widzę, że jakby się różniło, a jest identyko. Więc może później będzie ładne zdjęcie. Tyle w temacie, pozdrawiam Was, hej.